Witam, witam serdecznie. Wymyśliłem taką darmową pompę ciepła. No spójrzcie, że to nie jest cudowne. Po prostu podnosimy temperaturę bez zbędnych kosztów. To jest na przykład dla klientów, a ta może być dla swoich. Jest dwadzieścia, a jak chcemy dwadzieścia pięć, jest dwadzieścia pięć, a ktoś sobie życzy trzydzieści, nawet trzydzieści pięć, no. Mogę zrobić do czterdziestu dwóch, bo mnie gwóźdź blokuje. A, zajebiste. Dzisiaj myślałem, że nie nagrzeję w tym pomieszczeniu, a po prostu ktoś obsunął skalę. Pozdrawiam.